A teraz pokażę w sumie ten atak, co ja robiłem. Bo właśnie sobie usunąłem jednego klona, żeby dołożyć sobie jednego dodatkowego rage'a. Usunąłem i oczywiście szkielety plus invis do tego. Dołożyłem sobie jednego aniołka, bo tak jak ci pisałem, że królowa jeszcze nie ma max aniołków, a już chce grać tym zestawem, póki co się sprawdza. Więc dołożyłem zwykłego aniołka kosztem jednego smoka, dołożyłem tam parę innych rzeczy jak Headhuntera, zrezygnowałem z kilku barbarianów, dwa wallbreakery, żeby gdzieś się tam dostać ewentualnie. Zgadzam się, tu trochę za wolno ruszyłem, bo nie złapałem balonów, ale swoje zrobiło, co miało zrobić. Jeden klon właśnie tutaj na orła i na TH, żeby to ubić. No i co? No i szkielety plus Invis, żeby aktywować Invis Tower. To mi akurat też znajomy powiedział, że to jest bardzo tani sposób na aktywację. Tylko wiadomo, trzeba trafić idealnie z Invis, żeby szkielety były w Invis, a nie ten budynek, który chcesz atakować. No i reszta to tak naprawdę można powiedzieć formalność, tylko się trochę śpieszyłem jeszcze z tym, z Royalką, żeby zdążyć ubić Invis Tower, żeby się nie aktywowała drugi raz, bo wtedy mogłoby trochę być słabawo. Nawet nie wiem, jaki tam CC było i w ogóle co było w CC. Zawsze zapominam spojrzeć. No i ja tak też, mimo wszystko, że się tam zastanawiałem jeszcze chwilę z królową. Myślę, że chyba w minutę 37 się wyrobiłem, więc tak nawet można powiedzieć turniejowo, czasowo. A więc no, zestawik naprawdę świetny, fajnie się spisuje i jest dosyć uniwersalny.